Na terenie Stalowej Woli organizowane były już różne akcje mające na celu rejestrację potencjalnych dawców szpiku. Stalowowolskie Stowarzyszenie Dobro Powraca takich akcji organizowało już kilka, m.in. w listopadzie 2012 roku na terenie Wyższej Szkoły Ekonomicznej, na dzień przed studniówką licealistów ze Staszica, czy podczas ubiegłorocznego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Stalowej Woli. Jak szacuje szef stowarzyszenia, zarejestrowało się do tej pory już około 500 osób. 15 stycznia odbyła się pierwsza w tym roku akcja rejestracyjna potencjalnych dawców szpiku. Po raz drugi przeprowadzono ją w LO imienia KEN. Po wypełnieniu odpowiedniego formularza rejestracja była dokonywana za pomocą pałeczek do poboru wymazu ze śliny. Przez 2 godziny zgłosiło się około 50 osób, maturzyści, a także osoby z zewnątrz, które dowiedziały się, że taka akcja będzie przeprowadzona.
To jest druga akcja tutaj w szkole. Narodziła się taka fajna tradycja, że przed studniówką młodzież przychodzi i się rejestruje. Są już pełnoletni, są świadomi tej decyzji, przychodzą i tak naprawdę bez zastanowienia się rejestrują. Pierwszą akcję, którą ja zorganizowałem, to była w zeszłym roku w listopadzie. I od tamtej pory podjęliśmy decyzję, że 366 dni w roku jest na to, żeby rejestrować, bo tak naprawdę każdy dzień rejestracji jest ważny. Jeśli ktoś się zgłasza do mnie, wystarczy zadzwonić, ja przyjadę, czy gdzieś się spotykamy i rejestrujemy. Bo liczby mówią same za siebie. Co godzinę w Polsce, a co 5 minut na świecie ktoś się dowiaduje o białaczce. Także tutaj naprawdę każda osoba, która jest tylko chętna, jest na wagę złota, także nie można jej zostawić z boku.
Co drugi chory na białaczkę zakwalifikowany do przeszczepu szpiku musi go dostać od dawcy niespokrewnionego. Im więcej potencjalnych dawców, tym większe szanse na życie dla osób chorych na białaczkę i inne choroby układu krwiotwórczego. Dlatego Fundacja DKMS Polska wraz z lokalnymi organizatorami przeprowadza m.in. Dni Dawcy, podczas których wszystkie zdrowe osoby mogą dokonać rejestracji i tym samym powiększyć bazę potencjalnych dawców. Dołączając do bazy dawców Fundacji DKMS Polska możemy zostać dawcą dla pacjenta zarówno w Polsce, jak i gdziekolwiek na świecie. Fundacja zarządza pełnymi danymi osobowymi dawców, jak również danymi sensytywnymi, czyli dotyczącymi stanu zdrowia. Dane dawców w postaci anonimowej, wiek, płeć, wyniki typowania antygenów HLA są przekazywane do bazy światowej BMDW. Potencjalny dawca z Polski dostępny jest dla pacjenta z Niemiec, Australii czy Norwegii, tak samo jak potencjalny dawca z USA, Francji czy też Włoch może uratować życie pacjentowi z Polski. Zarejestrować się może każdy zdrowy człowiek pomiędzy 18 a 55 rokiem życia, ważący minimum 50 kg, bez dużej nadwagi. Aby się zarejestrować, niezbędne jest posiadanie dokumentu tożsamości z numerem PESEL.
Nie każdy zarejestrowany będzie dawcą.
Jesteśmy tylko w banku, bo tak naprawdę trzeba też czasem cudu, żeby znaleźć bliźniaka genetycznego. Także im więcej, tym łatwiej jest ten cud uzyskać. W przeciągu miesiąca, maksymalnie 2 miesięcy będzie następny.